No dobrze, zatem kolejna przyczepka Coachman Pastiche, dwa tysiące drugi rok, pięćset dwadzieścia przez cztery. W pięknej otoczeniu angielskiej przyrody, daleko, daleko na północy. Wracając do przyczepki, tu akurat jest zbiornik na ścieki podstawiony, przyczepka stoi na nóżkach. Poprzedni właściciel y, zmienia na większą, znaczy młodszą przyczepkę, kilka lat młodszą. Przód win wybity na szybach. Przyczepka jest podłączona, zatem można pokazać, w jakim jest fajnym stanie i że wszystko rzeczywiście w niej działa. Duży szyberdach, nowszy model lodówki z dużym y, zamrażalnikiem, gaz, y, prąd i akumulator, instalacja głośnikowa, jest radyjko grające bodajże, tutaj jest jeszcze zestawy różne. Wszystko oczywiście zostaje w przyczepie dla szczęśliwego nabywcy. Oczywiście to się rozkłada, stawia się mały stół lub duży stół, piekarnik, rozkładane łóżko piętrowe, albo można konsumować, albo oddzielać się kotarą i w tym momencie dzieciaki. O, proszę bardzo, tu jest zmieniarka. Tu jest jeszcze zestaw satelitarny, parawan. Przechodząc do łazienki, toaleta na zewnątrz. Sprawdziłem ją dokładnie. Przyczepka jest tu jeszcze cały zestaw gospodarczy, również podświetlany. Miejsce na stół zewnętrzny. No i prysznic też podświetlany. Bardzo fajna przyczepka. Przede wszystkim zadbana i sucha.